Witam Państwa bardzo serdecznie, naprawdę bardzo, bardzo serdecznie w specjalnym wydaniu dziennika z najnowszych wiadomości. W celu poprawy moralności narodu rząd czwartej R P w ścisłej współpracy z Kościołem katolickim zamierza wprowadzić kontrowersyjną i bulwersującą środowiska liberalne ustawę. Ustawę o moralności. Według ponoć niepodważalnej opinii jego autorów nowe prawo ma przede wszystkim zapobiec demoralizacji Polaków, a przy okazji oczyścić nasz kraj z niepożądanych publikacji, nagrań i innych wytworów zepsutej i bluźnierczej popkultury, która często staje się zalążkiem prowadzącym do deprawacji, a nawet pedofilii. Jednym z załączników do nowej ustawy jest pokaźny indeks niemoralnych nagrań i pozycji literacko-publicystycznych. Władze oraz Kościół są przekonane, iż dzięki temu prawu duchowa kondycja społeczeństwa ulegnie znacznej poprawie. Najwięcej krytyki pod adresem działań rządu płynie ze strony neoliberałów, próbujących zapobiec lustracji większości grup zawodowych, podejrzewanych o szerzenie gorszących treści. Na celowniku władz znaleźli się artyści, dziennikarze i filmowcy.
Ze stadionu Alfy i Omegi witają Państwa serdecznie Eryk.
I Leon.
Witamy Państwa bardzo serdecznie na stadionie Alfy i Omegi.
Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Ze sta...
Eryk
Eryk.
i Leon.
A to był samobój, drogi Eryku, to był samobój. Jeszcze nas zdegradują.
Ale coś się zmieniło!
<laughs> Ale już bardziej się nie da.
Już, już!
Już bardziej się nie da.
<laughs> Pamiętasz, jak wszystko się zaczęło? Jak ojciec Tadeo przechadzał się po polach? Wyglądał na człowieka spełnionego, pełnego energii.
No tak, no przecież on taki sielski tryb życia i taki sielski sposób bycia w ogóle.
Tak. Tak.
Pamiętasz z tą biedronką?
No. Ja...
On jej, na, on jej nawet ukroił kawałek chleba.
Zajadał te owoce. Taki człowiek, taki, taki, jakby to powiedzieć, taki święty Augustyn trochę.
Dusza człowiek. Dusza człowiek.
Czy, czy nie wiem.
No, Franciszek z Asyżu.
No. Franciszek z Asyżu, no właśnie. No i kurczę, załatwił nas Tadeo, co? Teraz siedzimy z tym pot się leje do diabła. To nie jest robota moim zdaniem. To nie jest robota. Leon, co ty tu myślisz?
Eryk, trzeba coś z tym zrobić. Nie możemy się tak dać po prostu, wiesz, walić w rogu.
No sytuacja była ostra, nie wiedziałem, że tak daleko to zajdzie, że ten człowiek, że ojciec Tadeo jest takim człowiekiem.
Oni nas sprowokowali. Raz, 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 próba mikrofonu. Halo wieża, halo wieża. Nie wiem, coś mi nie działa ten lewy, wiesz? No to prawy można nagrywać.
Już jest wszystko w porządku. Sądzisz, że chłopcy naprawdę dobrze się prezentują, ale co z tego, co nam z tego? Na, naprawdę bramki nie wpadają, a powinny wpaść, tym bardziej, że mają nowe złote trampki.
Skoro bramki nie wpadają. Tak. Bramka, widziałeś?
No, to był samobój.
Widziałeś?
Jeszcze nas zdegradują. <laughs>
Ale coś się zmieniło!
Ale już bardziej się nie da.
Już, już.
Ci policjanci to w ogóle byli jacyś lewi. Kurczę, na waleta, na waleta. Ja nie rozumiem.
To co, na waleta? Na waleta? Ha, na waleta.
No.
Nikotyniści, ojciec takich nie lubił.
Nie lubi. A oni się u niego spowiadali.
Papieros twój wróg. Tylko mi więcej nie palić papierosów.
Nie palić, nie palić.
Ty też słyszałeś?
Schodzi się do pola linii, tak, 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 tak. Będzie zaraz podanie na lewą stronę, proszę Państwa. Niesamowite, niesamowite, niesamowita prędkość. Wyłożenie, wyłożenie i będzie bramka, gol, gol!
Prędkość światła.
Nie ma gola niestety. Przepraszam, uniosłem się trochę.
Najbardziej pamiętam tą sytuację. To była godzina siedemnasta bodajże. Byliśmy wtedy ukryci za drzewem, pamiętasz to?
No tak.
I nagle, ni stąd, ni zowąd, nadjechał samochód.
Halo, dzień dobry panu. Co się stało? Porucznik kapitan, komenda rejonowa policji. Co pan tu słucha? Proszę pana.
Panie, co się zabrania? Tu się zabrania, widzi pan? Zabrania się. Punkt czterdziesty drugi. Słuchania zabronionych rzeczy w samochodzie podczas jazdy.